Kolejny dzień to następna aukcja i tym razem mamy czołg Mars. Możemy wylicytować go za złoto, minimalna oferta to 9000, a o godzinie 17:30 oferta konkurencyjna wynosi 18 500 golda. Jest tylko ich 5000 i bardzo możliwe, że ta oferta konkurencyjna jeszcze wzrośnie. Dlatego cena tego pojazdu może nawet wynosić minimum 20 tysięcy złota. Oczywiście w jutrzejszym filmie dowiecie się dokładnie, za jaką cenę został on sprzedany. Nawiązując do tego, wczorajsze K2 sprzedało się za około 8050 golda, czyli praktycznie za minimalną cenę. Mars to tak naprawdę, jak możecie się spodziewać, identyczny czołg jak Progetto 46 ze specjalną skórką, która jest dosyć kontrowersyjna i nie będę jej tutaj oceniać. Nie możemy jej zdjąć i tak możemy posiadać przykładowo Progetto i Marsa w naszym garażu. Jeżeli zginiemy grając randoma Progetto, przechodzimy na Marsa i gramy tym samym, tylko problem pojawia się z załogą. No to może teraz najważniejsze pytanie, które mi zadajecie, Kamil, czy warto? Spodziewam się, że ten czołg może minimalnie chodzić za na przykład okolice tych 20 tysięcy złota, patrząc na to, jak szybko ta cena z minimalnej się podbija. I moim zdaniem Progetto jest jednym z najlepszych czołgów premium w historii World of Tanks, jak nie najlepszym. W szczególności uważam, że robienie nim uszkodzeń jest najłatwiejsze dla mnie i potrafię się nim perfekcyjnie odnaleźć właśnie w bitwach. I też od razu zaznaczam, że to nie jest taki samograj i weźcie też koniecznie pod uwagę to przykładowo, że wychodzą takie czołgi jak BZ, która może nas zmasakrować i nie wiemy, co będzie w przyszłości, czy jakieś znowu czołgi premium będą coraz lepsze i te starsze staną się coraz gorsze, jak to bardzo często ma miejsce w naszej ukochanej grze. Jednak trzeba podkreślić jedną bardzo ważną rzecz, to znaczy Progetto nie jest dostępny na co dzień do kupienia za złoto i ta oferta jest bardzo ciekawa pod tym względem. To znaczy, zakładając taki scenariusz, że mam na koncie bardzo dużo złota, kupiłem sobie paczki, dostałem BZ, mam super czołg ciężki do zarabiania kredytów, ale przydał mi się jakiś fajny czołg średni. I tu pojawia się nasza odpowiedź, ponieważ Progetto jest po prostu świetnym medem. I zupełnie szczerze, gdybym był na takim miejscu, że posiadam 20, nawet 30 tysięcy golda, z którym mogę zrobić cokolwiek, to na pewno zdecydowałbym się na wybór Progetto, ponieważ wolałbym mieć jeden topowy czołg premium niż trzy na przykład jakieś słabsze pojazdy, bo nie ukrywajmy, że czołgi, które są dostępne na co dzień za złoto, to tak naprawdę są czołgi przeciętne. Najlepsze czołgi, jakie możemy kupić, to tylko wyłącznie za realne pieniądze w sklepie premium i to też trzeba podkreślić, nie są one tak dostępne, bo często pojawiają się na kilka dni i znikają przykładowo na rok. Ostatnio Progetto pojawiło się 27 maja 2022, czyli ponad pół roku temu. A za Golda też mieliśmy możliwość, żeby kupić Progetto, jednak było to 2 lata temu, no i kosztowało nas około 10 050 golda, jeżeli ktoś za tyle wylicytował. Nigdy nie wiemy, co jest w głowie Wargamingu i kiedy następnym razem pojawi się Progetto. Ja, tak jak już mówiłem wcześniej, dla mnie to jest genialna premka i naprawdę warta nawet i przepłacania momentami, ale to już zależy tylko i wyłącznie od waszego stanu w garażu. Nie polecam przykładowo dokupywać golda specjalnie, żeby wygrać w licytacji, no bo to oznacza, że tego golda po prostu mało posiadacie w garażu. To już lepiej poczekać, aż Progetto będzie dostępne na przykład za pieniądze w sklepie premium, chociaż też nie wiadomo, kiedy się pojawi. Jednak spodziewałbym się, że jak wróci linia frontu, no to Progetto też pewnie będzie dostępne. Nie będę jakoś przynudzać i nie zamierzam też robić specjalnej analizy tego czołgu, no bo dobrze go znacie. Jeżeli pojawi się jakiś nowy pojazd, to postaram się, tak jak wczoraj, go właśnie fajnie scharakteryzować. Cieszę się, że wam się to tak bardzo podobało. A teraz jako bonusik skomentuję niesamowitą bitwę, najlepszą, która jest dostępna na WoT Real Plays pod względem doświadczenia i pokazuje ona właśnie, do czego zdolny jest ten pojazd. Bohaterem jest GoHard Anilator, bardzo dobry gracz, streamer z Irlandii, mój kolega z Fame'u. I zaczynamy od tego podjazdu na tory, widzimy buraskę, ładujemy cały magazynek, ponieważ spodziewamy się, że tutaj nie ma sensu trzymania pocisków. Przypomnę, Progetto ostatni pocisk ładuje najszybciej i warto trzymać te pociski w naszym magazynku, żeby zwiększyć uszkodzenia na minutę, ale w takiej sytuacji, kiedy te lighty były zaświecone, warto było oddać od razu cały magazynek, bo one w każdej chwili mogły się schować, albo ktoś inny mógł je rozwalić. Podjeżdżamy teraz do standardowego krzaczka, przeładowani, wychylamy się, widzimy Lansena, oddajemy pierwszy strzał, drugi strzał, on nas zaświecił, więc fajnie było oddać wszystkie pociski. To było troszeczkę ryzykowne, zebraliśmy tylko już jedną pestkę. Powiedzmy, że wymiana jest ok, ale generalnie nie jestem fanem tego zagrania. Anilator mógł się troszeczkę wcześniej schować i sprawdzić po pierwszym strzale, czy jest zaświecony, czy nie. A tak to delikatnie zaryzykował, bo mógł zebrać przykładowo dwa albo nawet i więcej strzałów, gdyby tam było więcej czołgów przeciwnych. O wiele bardziej podobał mi się ten drugi strzał, bo zobaczcie, jak szybko zareagował i zobaczył, że po lewej stronie jest T-34-2, które najprawdopodobniej go zaświeciło i przestał się wychylać, nie ryzykował, doładuje sobie na spokojnie cały magazynek i spróbuje też się wychylić z zupełnie innej pozycji, korzystając z innych krzaków, żeby zobaczyć, czy może strzeli do tych pozostałych czołgów, które są tam bardziej z tyłu. Niestety nic się nie pojawia, podjeżdża STA-1, które tak się zastanawia, czy się nie wychylić, czy się wychylić, sprawdza, czy jest zaświecony, czy nie. Pojawił się pilot, który strzelił, no i dwururka szturmuje agresywnie, wjeżdża do tego dołka. Jest to czołg ciężki, sporo pancerza. Pokazuje się Skorpion, niestety nie mamy przestrzału, cały czas są te czołgi po lewej stronie, które mają naprawdę niewygodny ogień krzyżowy na nasze czołgi, które zjechały na dół, więc my musimy w pierwszej kolejności wyczyścić to T-343 i ten pojazd, który jest obok niego. Wiemy, że UDES będzie nam pomagać, więc podjeżdżamy obok niego właśnie, żeby w dwójkę się jakoś wychylić. I pojawia się T-343, które chciało zagrać jakoś agresywnie. Strzelamy, pierwsze kółko, super gąska, drugi strzał za 0, ale ten strzał powoduje, że to T-343 nie może się ruszyć, więc generalnie aż tak źle nie wyszło, nie mogło się jakoś schować. Teraz znowu go zgąskowaliśmy, chowamy się, T-343 nie ma za bardzo depresji działa. Zobaczcie, jakie jest bezradne, dopiero teraz oddało strzał w Udesa, ale miało sporo one problemy i na sam koniec Amorak za 300, fajny bonusik, przypomnę, Progetto strzela średnio za 240. I tu też również bardzo błyskawiczne zagranie Anilatora, który chce oddać ten swój jeden strzał, bo wie, że nie przeładuje całego magazynka, ładowanie drugiego pocisku jest bez sensu.
I wie też, że w przyszłości nie będzie oddawać tych strzałów przez te najbliższe kilkanaście sekund, bo musi dojechać do czołgów przeciwnych, no bo ta flanka została wyczyszczona. Jedziemy dalej i teraz bardzo sprytne zagranie, które też muszę podkreślić, czyli korzystanie z krzaków. Niby taka niepozorna rzecz, ale zobaczcie, że Anihilator sobie podjechał w ten krzaczek, zobaczył, czy żaden czołg się nie pojawi na wprost, nie zaświeci jakiegoś niszczyciela obłąkanego albo jakiś czołg, który by rotował. No i teraz sprawdzamy, czy zostajemy żarówkę, po pierwsze, i po drugie korzystamy z kolejnego krzaka i powalamy drzewo, żeby dodało nam więcej kamuflażu. Wychylamy się, zauważyliśmy, że pilot rotuje, dostał od nas raz, dostał drugi raz, od razu się cofamy. Niestety Progetto daje strzał do nas za 240. Chcieliśmy dobić tego Skorpiona, bo będzie on wkurzający. Padł, ładujemy sobie na spokojnie, zastanawiamy się, co teraz powinniśmy zrobić. No i z racji tego, że wcześniej nie byliśmy wykryci, to jest decyzja, żeby przejechać na dół, ale w momencie zjazdu zobaczcie, że Anihilator został wykryty i automatycznie koryguje to i jedzie jak najbardziej do lewej strony, chowając się tym czołgom, które by strzały potencjalnie z kwadratu E2, żeby nie były w zasięgu widzenia Anihilatora, no bo po co zbierać jakieś niepotrzebne uszkodzenia na tym przejeździe. Podjechaliśmy sobie, sprawdziliśmy, czy nie ma Chariotera w tym krzaczku, delikatnie jesteśmy tam wcelowani, żeby w każdej chwili oddać cały magazynek. Jeżeli Charioter strzeli, to na pewno zostanie wykryty przez nas. Jeżeli on będzie się cofać, to wychyli się to pod Skorpiona i Buraskę. Cały czas jesteśmy wcelowani i czekamy na moment pokazania się jego. Nie ma sensu szturmować na 50 TP, które sprytnie sobie gra właśnie tam na okolicy na wieży i kontroluje ten cały przejazd. No i zobaczcie, pojawił się Bulldog, od razu pierwszy strzał. Byliśmy gotowi na to, że ktoś tam musi być. Po strzale zostaliśmy też wykryci, no bo strzelaliśmy do czołgu lekkiego, ale zadaliśmy pewne te uszkodzenia. No i teraz pozostało nam przeładować ten magazynek i zastanowić się, co powinniśmy dalej zrobić z tym faktem. Wiemy, że raczej tego Chariotera nie ma, bo jeżeli on by tam stał, to o wiele wcześniej by mógł do nas strzelić. No i decyzja, żeby oflankować te czołgi ciężkie, wykorzystać mobilność, wykorzystać kamuflaż, no bo nie ma sensu bić się z nimi, jeżeli mamy połowę punktu wytrzymałości. One mogą się nam zdecydowanie przydać. Lepiej będzie wykorzystać tą dziurę, która się utworzyła na minimapie, jak tak to nazwę. Przeciwnik nie ma w ogóle żadnej kontroli nad nią, stoi defensywnie wycofany na kilku kwadratach, no i pojawia się to Progetto. Celujemy sobie na spokojnie, oddajemy zaraz pierwszy strzał. Dokładnie teraz, jak Progetto się ruszyło, oddajemy drugi strzał i trzeci. Uważam, że mogło to zostać troszeczkę inaczej rozegrane, to znaczy mogliśmy wykorzystać ten krzak, który był przed nami i jakby skorzystać z tej mechaniki double bush, to znaczy oddajemy strzał w momencie, kiedy krzak nie jest przezroczysty i bardzo możliwe, że to Progetto by nas nie wykryło, jeżeli nie ma sensownej załogi i dobrego zasięgu widzenia. Pojawia się Skorpion, który jest po lewej stronie, ale musimy pamiętać o Bezecie. Byliśmy wykryci, wiemy, że BZ jest przed nami i decyzja, żeby strzelać do Bezety. I w tej sytuacji możecie powiedzieć, że Anihilator mógł strzelać po jednym strzale. Ja się zgodzę, ale jest inny problem, który tutaj widzę, czyli moment, kiedy my strzelimy raz, drugi raz do Bezety, ona przykładowo używa tego swojego nitro i podjeżdża do przodu i my już w ogóle nie możemy strzelać do Bezety. I to pewnie skłoniło Anihilatora właśnie, żeby oddać od razu te strzały, w ogóle nie zastanawiał się, czy nie zostawiać tych pocisków, żeby zwiększyć DPM. Tak samo w tym momencie Anihilator też pewnie chciał się wystrzelić, bo wiedział, że ta BZ prędzej czy później zginie, to znaczy w sensie prędzej czy później, znaczy bardzo szybko zginie, bo ma trzy czołgi przed sobą, Skorpion dojechał, oflankował, tam jeszcze Udes mógł do niej strzelić, pojawia się Skorpion, no i oddajemy jeden strzał, bo ten Skorpion od razu się schował, trzymamy jeden pocisk na zwiększenie tych uszkodzeń na minutę, wypadało przeładować ten cały magazynek, zobaczcie na wynik 5500 damage'a i 2000 po asyście, a jeszcze tu jest sporo do zrobienia. Charioter, który nie będzie łatwy do wyciągnięcia, zastanawiam się, czy jest sens grania już w tych krzakach, no bo te czołgi będą pochowane, one nie powinny się wychylać, Anilator tutaj twardo stoi sobie i wcelowany szuka tych przestrzałów. Ja chyba zmieniałbym pozycję na miejscu Anilatora, ale zobaczcie, że jednak Skorpion decyduje się cofnąć, no bo dostał od artylerii, no i dostaje automatycznie dwa pociski i trzeci. Pięknie to wchodzi. Mamy 6200 na liczniku, ładujemy teraz znowu kolejny cały magazynek. Tu w tej sytuacji popieram zagranie, czyli wystrzelenie wszystkich pocisków do Skorpiona, no bo to było pewne, że w każdej chwili on może się schować i raczej nic nie zwiastowało, że będziemy mogli strzelać do innych czołgów. Pojawia się 50 TP, który delikatnie się kątuje, warto przeładować też cały magazynek na niego. No i oddajemy pierwszy strzał, wchodzi to, od razu się cofamy, bo jesteśmy potencjalnie na jeden strzał i 50 TP mogło nas zaświecić, to też zrobiło. Po kilku sekundach wracamy do naszej pozycji, wychylamy się i pokazuje się Charioter, który jest łatwym celem. Przebijamy pierwszy strzał, drugi strzał też nam wchodzi. Ale tu już Anilator tak naprawdę mógł wrócić do garażu. Przypomnę, że w wcześniejszej sytuacji 50 TP nas zaświeciło, więc nie wiem czemu aż tak pewnie stał, ale wiadomo, trzeba było jak zrobić jak najwięcej uszkodzeń do Chariotera, zaryzykował sporo, na całe szczęście 50 TP nie trafiło i Anilator pozostał dalej w bitwie i może tu jeszcze wyciągnąć no ponad 7000, zdecydowanie jest tu możliwe. Zobaczcie zresztą sami, że teraz został w tej pozycji, 50 TP się kątuje, celujemy, mamy załadowane złoto, w sumie cała bitwa jest na złocie, ale o tym też troszeczkę później dopowiem. Niestety nie weszło to na sidescrapie, próbujemy dalszych swoich sił, żeby przebić dolną płytę. Pojawił się Löwe, dostał za 251, no i celuję w tą dolną płytę, niestety nic nie wchodzi. Progetto nie jest jakimś rewelacyjnym snajperem, ale działo według mnie i tak jest na tyle przyjemne. Jako całokształt robi oczywiście robotę. Teraz podjazd do przeciwnika. Moim zdaniem ta decyzja mogła zostać podjęta troszeczkę wcześniej, o jakąś minutę, nawet dwie, gdy strzelaliśmy do Chariotera i wiedzieliśmy, że nic na Charioterze już więcej nie zrobimy, bo on popełnił ten błąd, schował się w tym dole, był na jeden strzał. Nie ma co na tym się już więcej skupiać i rozgłębiać, no bo to są takie detale, każdy mógł tu podjąć inną decyzję. Widzimy, że 50 TP będzie objeżdżane przez Udesa, więc najprawdopodobniej ono się odwróci właśnie na niego. Udes dostał, ale Udes oddał jeden strzał, my dokończyliśmy 50 TP. Szkoda, bo tu mogły być jeszcze dodatkowe uszkodzenia. 7300 na liczniku, jesteśmy wykryci, nie chcemy popełnić błędu, żeby wychylić się pod artylerię, bo może do nas strzelić i nas od razu rozwalić. Dlatego wyjeżdżamy też, zauważcie, że nie rozwaliliśmy żadnych płotków. Od razu pojechaliśmy do prawej stronie, bo artyleria mogła być w swoim trybie i wycelować ten narożnik, jak zobaczy, że coś się przełamało. To są takie drobne smaczki, zwracam na nie koniecznie uwagę, no bo one decydują, czy gracz jest dobry, czy bardzo dobry.
No i podjeżdżamy pod artę, oddajemy pestkę, ktoś nam ją dobił, 7,5 tysiąca. Zobaczcie teraz te screeny końcowe. Musi tu być odznaka mistrzowska, służba patrolowa, wsparcie, duży kaliber, czołgista snajper. Zdziwiłbym się, gdyby ktoś miał lepszy wynik w drużynie, ale 2064 bazowego expa to jest niesamowita liczba, a zarobkowo tylko 31 tysięcy kredytów na plusie, bo graliśmy na full goldzie. Zobaczcie, jaki to jest koszt amunicji, 167 tysięcy. Wiadomo, znajdą się oczywiście hejterzy, którzy powiedzą, że ta powtórka nic nie pokazała, bo gościu gra na full goldzie, ale według mnie ona pokazała potencjał Progetto i jak w dosyć szybkiej bitwie może zrobić on niesamowite ilości uszkodzeń i jaki ten czołg jest po prostu mocny, ponieważ uważam, że zdecydowana większość tych wszystkich pocisków po prostu by weszła nam bez żadnego problemu. Może strzał w 50 TP, może strzały w BZ sprawiłyby kłopoty. Jak mówiłem wcześniej, znam Anihilatora osobiście i wiem, że to jest taki typ człowieka, który wszystko maksymalizuje, on uwielbia grać pod średnie uszkodzenia, robić ich jak najwięcej, dlatego gra on na full goldzie, taka jest odpowiedź odnośnie tego wszystkiego. Sprawia mu to frajdę i ja nie widzę w tym nic kompletnie złego. Dla mnie pokazał fajną powtórkę, ale jeżeli wam się ona nie spodobała, to zapraszam was do skomentowania i podzielenia się opinią, czy może warto pokazywać takie powtórki, gdzie jest full gold, czy nie, bo sam się zastanawiam, jaki jest wasz odbiór. Tak samo od dzisiaj możecie zauważyć powiększony panel z uszkodzeniami, to znaczy kto ile zadaje dokładnie uszkodzeń. Zrobiłem to, bo uważam, że to jest bardzo dobra opcja dla osób, które oglądają na telefonach, w szczególności jak oglądają streamy w gorszej jakości albo odcinki moje, to wtedy często interesuje was, ile ma na przykład uszkodzeń i przez to, że to są takie malutkie cyferki, to ciężko dostrzec, albo osoby, które też mają problemy ze wzrokiem, teraz mogą bezproblemowo zobaczyć, ile tych uszkodzeń jest zrobionych. Dziękuję bardzo Ajuxinowi, który udostępnił mi tego moda. Prywatnie robił to dla niego jakaś osoba, która zajmuje się modami. I jeszcze też bym was poprosił o komentarze, co sądzicie właśnie na temat tego powiększenia, czy przyjemniej wam się ogląda, gorzej, dajcie koniecznie znać. Jeszcze ostatni wątek, pozdrawiam ciebie użytkowniku Chief, który napisałeś mi już od 2 tygodni, żebym zmienił te niki graczy na nazwy czołgów. Zrobiłem to na swoim koncie, ale teraz zauważyłem, że powtórki są nagrywane jeszcze z nikami i muszę na to zwracać uwagę. Pozdrawiam. A na koniec odcinka zapraszam Was serdecznie na Enebę, czyli miejsce, gdzie możecie kupić gry po okazyjnych cenach, klucze do gier tak naprawdę na Steama czy inne platformy. Mamy specjalną zakładkę, czyli okazję miesiąca. Zobaczcie zresztą sami, może coś Wam zaciekawi. Mojego kodu rabatowego nie ma, ale jest mój link w opisie, z którego możecie skorzystać. Też jest ostatnio ta popularna gra jak Hogwarts Legacy, sprawdźcie sami. I to tyle. Dzięki za filmik, trzymajcie się, to elo.